Co może powiedzieć trener, który przegrywa kolejny mecz z rzędu i tak ważny, jeszcze u siebie w domu, przy pełnych praktycznie trybunach dzisiaj, gdzie zrobiliśmy akcję, kampanię wśród młodzieży i dzieci w Wilanowie, nie tylko, bo przyszły też z Warszawy, z innych szkółek. I widać tutaj duży progres marketingu, natomiast na placu no chłopcy zostawili dużo potu, dużo walki, serca. No. Kluczowy moment to strata pierwszej bramki, potem nie umieliśmy się jakoś podnieść z tego. Straciliśmy drugą i zaczęliśmy walczyć. Zaczęliśmy walczyć. To jest taki przykład na, na to, że w sporcie ta psychologia, ten, ten fokus, to skupienie się, utrzymanie tej predyspozycji emocjonalnej, tej dyscypliny boiskowej, no decyduje w takich ważnych momentach, jakie dzisiaj były, że Widzew jest bardziej doświadczonym zespołem, ma bardziej znanych zawodników, a szczególnie grających ze sobą już kolejny sezon i to jest chyba naszą największą, największą bolączką, bo mamy kilka sytuacji kontr, gdzie powinniśmy je wykończyć, a młodzieńcza fantazja być może, żeby zrobić sobie potem wycinek wideo i wrzucić w internecie. Nie wiem. Trener w takiej sytuacji myśli o, o tym, żeby po prostu coś zmienić i czy to nie powinno być zmiana trenera? Nie wiem. W normalnych warunkach pewnie tak by było. Muszę stawić temu czoła e, i walczyć o to, żeby ten zespół utrzymać. Jedziemy do Bochni. Póki walczysz, jesteś zwycięzcą. Gratuluję Widzewowi. Kibicom dziękuję, że przyszli tak licznie na trybuny. Wszystkim tym, którzy nam pomagają i wierzą w nas, bo, bo dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe.
Kolejny tak naprawdę, czy albo może być kolejny, czy tak pierwszy z takich prawdziwych meczy o życie, który przegrywamy. Nasza sytuacja nie jest kolorowa, tym bardziej jak przegrywamy z zespołem, który gdzieś tam, z którym bezpośrednio rywalizujemy, który odskakuje już nam na, <laughs> jak dla nas to wygląda się już e, e, astronomiczną gdzieś tam różnicę punktową. No dalej walczymy, dalej wierzymy w to, e, natomiast e, nie wiem, to wyglądamy coraz lepiej, gramy coraz lepiej, dominujemy pierwsze, nie wiem, nie chcę kłamać, nie, bo nie mówię tego złośliwie, nie wiem, dziesięć piętnaście pierwszych minut, wydaje się, że to po prostu musi pójść. Mamy sytuację za sytuacją, e, Widzew tak naprawdę nie jest w stanie wyjść z własnej połowy, mam wrażenie, e, po czym nagle tracimy znowu jakąś bramkę z dwudziestu metrów pasem strzeloną, e, przestajemy grać, na drugą połowę już nie wychodzimy, nie mamy siły, nie wiem, treningi nie były takie ciężkie w tym tygodniu, a wyglądamy, jakbyśmy mieli ciężkie nogi, nie wiem, z, z kulą ołowianą. Ten, może to jest, może to jest presja, może to jest głowa, że jak wchodzi już, nie wiem, piętnasta, dwudziesta minuta w meczu, zaczynamy się przejmować tym, a co będzie, jeśli nie wygramy, a co będzie, jeśli, i, i to powoduje, że gramy, gramy w ten sposób. Co roku, co roku Gdzie bym nie grał, zawsze walczymy o utrzymanie, odkąd jestem w Ekstraklasie. Co roku jest trudno, co roku jest dziwnie, natomiast no, tak ciężko jak teraz to chyba jeszcze nie było. Natomiast no, podnosiliśmy się już z nie takich sytuacji. W sensie, no, <laughs> więc jakby mam nadzieję, że jeszcze nam się uda, natomiast, natomiast to wszystko zależy od nas, od naszych głów i od tego, czy będziemy walczyć w każdym meczu i w końcu zaczniemy punktować, bo wydaje mi się, że to przełamanie jest przed nami. Nie <laughs> możemy się już go doczekać, to dla wszystkich byłoby jak, jak tlen. Natomiast no, to zależy tylko i wyłącznie od nas. No, tu nie ma się co skupiać na rywalu czy na kimkolwiek innym, no to, to my jesteśmy panami własnego losu. Cały czas jakby myślimy, musimy myśleć. Wiadomo, wyjazd do Bochni jeden z, trud-, jeden z trudniejszych, jeden z mniej przyjemnych, aczkolwiek jak z każdym będziemy, będziemy walczyć. Bochnia potrafi tracić punkty, chociażby z Widzewem, nie wiem, tydzień, dwa, trzy temu. E, więc na pewno powalczymy i zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby wy-, wyrwać te punkty. E, potem Pniewy, gdzie to tak naprawdę mecz, który jak przegramy, to możemy już się powoli żegnać, e, bo jeśli faktycznie skończymy tą rundę z trzema punktami i nawet pozwolimy Pniewom odskoczyć od nas na te sześć dziewięć punktów, no to już będzie mega ciężko się podnieść. Więc jakby mamy świadomość tego, e, jakie mecze przed nami, jak ważne mecze. E, potem jeszcze jest ta kolejka świąteczna, która, no, mówię, to już będą święta, nie granie w futsal, natomiast no tak.
Mecz, który dał nam na pewno oddech, e, da nam uśmiech w szatni, e, da nam takie pozytywne myśli, bo to jest mecz, który w jakimś sensie określił, e, określił nas, te trzynaście punktów w tej rundzie. To jest taki, mm, uważam, że dość ciekawy dorobek, biorąc pod uwagę wszystko, co się wydarzyło e, w całej tej rundzie. E, Nie powiem, że jestem zadowolony, bo jeszcze mamy trzy mecze z bardzo trudnymi przeciwnikami, no bo jedziemy do Katowic, e, do Lubawy i, i, i Leszno u siebie, więc, więc wiadomo, w żadnym tym meczu nie będziemy ani faworytami, nawet się nie zbliżymy do takiej roli. Natomiast no, dał nam to oddech i pewne zmiany, które muszą u nas um, zajść w, w tym okienku, e, jakby troszeczkę zmieniają e, naszą, e, nasz obraz i, i wizję tego, jak może, może ten zespół wyglądać, bo powiedzmy już to, to widmo e, tych trzech ostatnich drużyn zakładam, że nie będzie aż tak, aż tak złe, biorąc pod uwagę, że mamy bardzo dużo spotkań e, w przyszłym roku u siebie, chyba dziewięć, e, ale na pewno będziemy lepszym zespołem niż w tym, no bo, no bo wróci Jeffer do formy i, i zastąpimy tych zawodników, którzy Od nas odeszli, mam nadzieję, po prostu lepszymi zawodnikami, a jakby ten mecz też pokazał, że jesteśmy coraz lepszym zespołem, pokazał też ten mecz z Przemyślem i w ogóle ostatnie cztery mecze zdobyliśmy w nich siedem punktów, e, więc cieszę się bardzo. Trudne spotkanie, wyszliśmy z trudnego momentu od, e, z pierwszej połowy, e, natomiast później myślę, że dość mocno kontrolowaliśmy druga połowa, mam wrażenie, że, że bardzo fajna w naszym wykonaniu. Szkoda tych niewykorzystanych szans, bo one by bardzo szybko zamknęły ten mecz, ale tak jak mówię, bardzo się cieszymy. Zwycięstwo i fragmenty gry to są rzeczy, które, które stąd wyniesiemy jako, jako duże pozytywy.
Był to bardzo ciężki mecz, ale niesamowicie ważne dla nas trzy punkty. Ciężka pierwsza połowa, nie źle weszliśmy w mecz, natomiast podnieśliśmy się, fajnie zagraliśmy, byliśmy zespołem dzisiaj lepszym piłkarsko i zdobywamy arcyważne dla nas trzy punkty. No mamy do końca ligi trzy mecze, naj, najbliższy z Konstraktem, potem mamy Katowice, Leszno i w każdym z tych meczów chcemy powalczyć. Na pewno jakby nie będziemy szczęśliwi, jeśli usiądziemy do stołu na święta bez żadnego dorobku punktowego, więc trenujemy i pracujemy dalej.